O kurde, jest problem, bo ja sprzedałem tą grę. Wydałem na... Na co mogę wydać? Na gry chętnie.
Tak?
Nie.
Tu p*** się, a.
To się w takim razie.
No siemano, przystojniaku.
Cześć! Co tam, misiaczku? Nie wiem, ale to auto wygląda jak milion dolarów.
Zrób może jego opis, w sensie, wiesz, recenzję auta.
Wspaniałe. Ona jest dziesięć na dziesięć, ale...
<laughs> Ale jest posklejana z każdej strony.
Ale jest samochodem kolorowym. Ja toleruję każdy kolor samochodu, dlatego jest dziesięć na dziesięć.
Bez broni, kur...
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Volkswagen, das Auto.
O!
No.
Co do kur...
Co? Co się dzieje?
Co jest?
O czym ty mówisz?
Nie słyszysz tego dźwięku?
Jakiego?
Gdzie jest droga jakaś? To była droga przecież na tym. Samochód nam gaśnie, ty, na tym silniku. Dymi nam samochód, kurwa!
Co? Mnie nie dymi!
<laughs> No, obróć się!
Ty masz jakieś zwidy, k***a?
<laughs> Mówię ci, że nam samochód dymi. Ja pierdolę, no samochód nam dymi.
U mnie to się auto odwróciło.
Co?
Ja jestem do góry nogami, k***a, w furze.
Słuchaj teraz, słuchaj silnika, będziesz słyszał silnik, okej? Widzisz?
Co mam kurwa widzieć? Nie jestem mechanikiem. Co ty kurwa myślisz, że ja wszystko będę wiedział na temat auta, kurwa? Mało?
Samochód nam dymi jak...
Co ty pierdolisz? Jest wszystko czysto. Ja nic nie widzę. To daj mi wsiąść, ja ci pokażę, jak jest u mnie. Co się dzieje? Ty, i co teraz? Co w takiej sytuacji?
Zmieniamy silnik po prostu na stary.
O ja pierdolę.
Tacy byliśmy uchachani na końcu. Pamiętasz tego, tego odcinka? Nawet silnik w ogóle, zajebisty samochód.
Tak.
Kurwa mać.
<laughs>
Nie mogę tego starego wyjąć, tego nowego. Jest kurwa za duży. Zamontujesz to dzisiaj?
No wiesz, jak się ciężko z tym idzie, kurwa?
<laughs>
Jakie to jest kurwa ciężkie? No ja najpierw muszę wyjąć stary, ale żeby wyjąć stary, to trzeba kurwa maskę.
O kurwa.
Co? Przecież gdyby nie ja, to byś kurwa zginął.
Wszystkie rzeczy zostały w tym starym samochodzie. Lusterko, ten Minecraft, dziewczynka i w ogóle.
O nie. Gdzie jest Minecraft dziewczynka? Jak się srało? B, tak.
<laughs> Muszę coś powiedzieć.
No.
Masz śliczne oczy, pięknego wąsa.
No dzięki, dzięki.
Mogę go posmyrać swoimi z... A, nieważne. Albo, a, nieważne.
Możemy się posmyrać zębami, jak chcesz.
<laughs>
W tym momencie.
Nie, teraz nie, teraz nie.
Zatrzymaj auto. Zajebałeś w kaktusa, nie ty.
<laughs> Co ty pierdolisz? Ja cały czas prosto jadę.
Kaktusobójco jebany. No nie wiem, czy ja za dużo wody wypiłem, czy za mało. Może ty przez tą rękę coś mi do chuja przyczepił.
<laughs> Myślisz? Słyszysz to?
To kurwa u mnie jechało. <laughs>
<laughs> Ale ładna ta droga, nie? Się tak spokojnie bardzo jest, nie uważasz?
Kurwa, ja nie widzę drogi. My jedziemy po pustkowiach u mnie.
<laughs> Co ty pier...
<laughs> No. Dobra, wbijam.
O kurwa mać się pierdoliłeś! Co ty zrobiłeś?
Co?
Kurwa!
Najlepsze jest to, że ja nawet nie widzę.
O, szata się pojawiła.
O kurwa. Co się dzieje? Mam trzy F P S-y. O, jestem. Ale mi wszystko zniknęło. O kurwa, jesteś, siema. Coś ty zrobił?
Ty, a może mieć tu przyczepę w ogóle, ty.
Weźmy ją doczepmy, proszę, doczepmy przyczepę.
<laughs>
Ale nie ma kół. Idę do tyłu, bo jesteś chujem.
Aha.
Hm, obrażam się.
Jaki obrażony w ogóle siedzi.
Hmm.
Ten koleś tam po lewej.
Mhm, dawaj tam. O kurwa, nie tak mocno.
Kurwa, na dwóch kołach.
Kurwa, no. pięćdziesiąt litrów alkoholu. Że jakbyśmy się schlali, kurwa, to byśmy nie wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Wiesz, że nie musimy jakby otwierać po kolei tych, tych pojemników, tylko po prostu klikamy sobie lewym przyciskiem myszy drink i w ogóle.
Serio, kurwa, debilu? Naprawdę, kurwa? No nie spodziewałbym się.
Jak tam ciebie życie? Jak ci tam życie mija?
A, no spoko, jest okej. Mogło być lepiej, mogło być... Aha, to się pierdol. Ciąg się, kurwa, w lesie.
<laughs>
Co ty odkurwiasz?
Dlaczego ten samochód tak wolno jedzie, ty?
Ty jedziesz w ogóle?
No jadę.
To u mnie stoimy w miejscu, kurwa.
Co ty pier... Widzisz ten budynek?
Nie. Kurwa, u mnie stoimy w miejscu, debilu.
<laughs> Weź wejdź.
Jakieś dwa kilometry za tobą pewnie jestem.
Weź wejdź.
Wysiadłeś z auta i kurwa zostawiłeś mi auto. Gdzie jest auto?
No tutaj kurwa stoi. No ja pierdolę.
Co? O, siema.
O kurwa, się przestraszyłem ciebie.
O, je, jest budynek.
Ja pierdolę.
Jaki kolor?
To nie jest czerwony, okej. A to jest czerwony.
Jest, tylko że mało dałem.
Farbuj tak, żeby po prostu ładnie go obmalować, a nie kurwa tylko kawałek. Zjebie, przepraszam.
No, tu się pierdol, szmato.
<laughs>
Ty, kupiłem niby jakieś krople do nosa, ale to są krople do oczu i do uszu. Somebody. Wieszka jadymy? Jadymy na kurwy. Będę obciągnąć do kutasa. Jadymy na kurwy. Tak jest git, jedziemy. Perfekcyjnie. Mogę się obejrzeć w tym lusterku. Jadymy.
Co ty robisz?
Obciągnąć do kutasa. Jadymy na kurwy. Mamy pełno nysa. Jadymy na kurwy. <laughs> Co jest? Zabiją nam, zabiją nas teraz.
<laughs> Zabiją nam. Autobus szkolny, zobacz, może dzieci jeszcze będą. Mam gaz też.
<laughs> Powiedział Hitler w trzydziestym dziewiątym.
Masz gaz. SIRVEN, jeżeli zginę, wiedz, że cię nigdy nie kochałem.
Aha, to se skacz.
O, przeżyłem.
O, nice. Szkoda. Jest tam coś ciekawego?
Bułkę mam. I mam też y, farbę kolejną.
Dwa bułki. O, to możesz dać.
Myślisz skacz na autobus?
Skacz, kurwa, raz. O kurwa, jebany parkurowiec.
<laughs> Jak się przestraszył.
Co ty jesz non stop?
Paluszki.
Tu już je kurwa dwie godziny wpierdalasz, jak nie trzy.
No bo ja jem powoli. Ty byś co szybko je wpierdolił, co grubasie? Jebany.
Gruba się, ty kurwo jebana, nie łapał.
<laughs>
Bym cię udusił, rozumiesz? Nie jestem gruby. Bym cię przydusił, rozumiesz? A nie, bo by ci się spodobało jeszcze.
Ty kurwa jebana, co ty pierdolisz? Za moich czasów to nie było takich fur.
A jakie były?
Kiedyś to się rowerem jeździło albo z buta szło. Żeby do szkoły dotrzeć, to ja musiałem lasami, górami, rzekami płynąć, rozumiesz? Jadymy na kurwy.
Ej, nowa droga chyba się zrobiła, patrz.
Nie no, taka sama jest.
Co ty pierdolisz? Nie było tych chyba.
Czego?
Nie było takich pasów chyba.
Nie no, były. Papryczka, idę coś na górę. O kurwa.
Co?
Gówno. <laughs> Lornetka. Lornetka jest dawną. No, o kurwa, co się dzieje?
Z tyłu jest. Coś lewe, z lewej jest, czy mi się wydaje?
Lornetka mi wypadła. Ja zauważyłem, że...
Ej, kurwa! Czy to widzisz w ogóle teraz, czy coś nie tak?
Ale gdzie? Przed nami?
No rozejrzyj się do kurwy nędzy, widzisz to?
Co?
Nie ma pustyni na przykład.
No jak nie? A co to jest?
To nie jest pustynia.
A co to jest, kurwa, według ciebie?
To jest trawa. <laughs> Nie widzisz?
Masz tutaj trawę?
Ty nie widzisz?
Nie, ja widzę pustynię.
Co to kurwa jest, ty?
Ale mam tu cztery F P S-y.
To nie farbuj cały, żeby był cały żółty ten samochód.
No jak nie? Cały żółty robimy fake taxi. Ale chodzi ci płynie ta gierka, ja pierdolę. Tymczasem u mnie dziewięć F P S-ów.
<laughs> Może opony w ogóle zamontujemy jakieś nowe.
Przecież się popłaczę zaraz. Ech, do czego ty mnie zmuszasz? No dobra.
Mogę ci umyć mordę?
Umyj mi oczy. Ohoho, dzięki. Misiu kolorowy. Ty, ale otwórz mi bagażnik, poczekaj, nie, nie patrz. Weź, patrz.
A?
Nic.
Czy ty wziąłeś sobie Helenkę?
To jest zagadka.
O kurwa, to jest trawy!
Nie patrz. Ty, to poszedłem się z nią w buszu schował.
Czekaj, masz, zatrzymam ci się.
Jest, nie ma mu.
Ja pier...
Dobra, wybawiliśmy się.
No po co zabierasz? Myślałem, że zostawiasz jak tą w G T A.
A, wypierdalaj.
<laughs> Jak siedzi grzecznie z tyłu w ogóle.
Kurwy zrobię jebać. Jebać i się. <laughs> Tato daleko jeszcze.
<laughs> Wiesz, że miałem w gimnazjum przezwisko Duży?
Kolejna stacja. <laughs> Czemu?
Miałem dużego chuja.
No w sumie...
O kurwa!
O kurwa.
Aż mi gierkę zlagowało.
Mam jeden F P S.
E, umyj samochód.
Moja pracza.
<laughs>
Ty, tu jest kolejna fura, lol.
Samochód jest kurwa na dachu?
No, widzisz?
A no, lol.
Co ty robisz?
O, odpalił ten na górze.
Kurwa, zjedziesz nim teraz jakoś? Dobrze?
Let's go.
Czekaj, pójdę do ciebie i siądę obok.
Nie, poczekaj, patrz, patrz, zrobię, patrz, zrobię, patrz, zrobię.
<laughs> Jebany, co zrobił. Mi się wydaje, że można by było autem pociągnąć tą cysternę. Tylko czy jest sens ją ciągnąć? Ciągniemy ją?
Jak pociągniesz mi chuja. Synu.
No już powinno teoretycznie odpalić, jeśli jest to na diesel. No już siedemdziesiąt sześć procent. No lipa, no. Coś się dzieje.
Co ty robisz? Cysternę wsunąłeś.
No nie mogę zamarnować, <laughs> nie mogę... Co nie mogę? Chciałem się powiedzieć?
Weź może zderzak i zmienimy coś.
Dobry. Nie no, fajny jest, pasuje.
<laughs>
To wygląda jak, jak ja, zobacz, taki wąs.
Ale masz zderzak na mordzie.
Ty, ale to fajne na miniaturkę by to było, jak tak stoję koło tego.
Jakbyś tak polizał go jeszcze?
Jak? Nie wiem czemu jak, jak puściłem gówno w tej grze, to taką ulgę poczułem.
<laughs>
Nie wiem, o co chodzi, ale poczułem taką ulgę, kurwa.
A co to jest to?
Co? Zostaw to, proszę cię. Jest kurwa żółty jak twój kolor skóry, to niech chociaż zderzak będzie czarny jak mój kolor skóry.